Zamówienie z MediaMarktu. Bierzemy to, widzowie. No i z tego, co widzę w zamówieniu z lodówka. Chyba ich nieźle pojebało, ponieważ jestem rowerem. Ja to klientowi zawiozę, tak? Bo ja nie jestem cienka pała. Jedziemy po przygodę. Dobra, zapierdalamy tam, widzowie. Dostawa z Media Expert. Po lodówkę jedziemy. Dobra, szybko. Przed nami jest. Po lewej, tu po lewej. <laughs> Ty, zamówienie z MediaMarktu. Co jest? Ty, bierzemy to? Bierzemy to, widzowie. Zamówienie z MediaMarktu. Lecimy. Widzowie, dostałem zamówienie na Uberze z MediaMarktu. Jedziemy sprawdzić, co to będzie. Czy będzie to nowy iPhone 18 Pro, czy będzie to jakiś duży telewizor 16 cali. O, takim bym nie pogardził, jakby klient nie odebrał. To lecimy na Oliwę do MediaMarktu. Jedziemy po przygodę. Zaraz wam powiem, co tam jest, czekaj. No to musi być coś małego, przecież ja jestem rowerem, chłopie.
No i co, że rowerem, na plecy dasz i gitara.
Dostałem zamówienie na Uberze z MediaMarktu. No i z tego, co widzę w zamówieniu z lodówka. No chyba ich nieźle pojebało, ponieważ jestem rowerem, ale żeby mieć content dla widza, to jadę to odebrać, wpakujemy to do torby Ubera, którą mam właśnie na plecach i ja to klientowi zawiozę, tak? Bo ja nie jestem cienka pała. Ja takie zamówienia dowiozę, tak? Ja takie zamówienia dowiozę.
Zamówili lodówkę na Uberze, ale coś się zepsuło i zamiast do kuriera samochodowego to do kuriera rowerowego trafiło.
No niestety taki błąd. To bo chuja będzie z tego zamówienia chyba, jak mi odepną. Dobra, śmigamy tego Media Expert szybko. No tak szybko w chuj. Dobra, zapierdalamy tam, widzowie. Dostawa z Media Expert. Po lodówkę jedziemy. Dawaj, dawaj, dawaj. Szybko. Mam nadzieję, że tego nie odepną, bo dostałem info, że chyba lipa jest. Nie, nie kradną. Nie było czasu kliknąć, żeby go odblokować. Nie było czasu, żeby go kliknąć i odblokować. Nie dygaj, nie dygaj. Jest gitara, jest gitara póki co. Dobra, szybko tu. Jak on przejedzie? Dawaj, dawaj. Idzie, idzie. Dobra, szybko. Przed nami jest. Po lewej, tu po lewej. Jadę, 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 jadę. Nie dygaj. Jadę, jadę.
Dawaj 50.
Nie dygaj, wariat, jest okej. Widzowie, docencie to, że odrzuciłem zamówienie za 4 dychy na rzecz... No i kurwa, odpięło mi to. Ja pierdolę, odpięli mi to. I chuja z Media Expertu. Kurwa. Jebany Uber. To nieźle. Twoje dostawy zostały zaoferowane innym dostawcom z powodu braku aktywności. Ja mogłem sobie wziąć Bolta za 4 dychy. No lipa no. Stoję na światłach i Uber to zamówienie z tego Media Expert mi odpiął. Sorry, z MediaMarktu. Stałem dosłownie przed MediaMarktem, po prawej jest. Stałem na światłach i Uber to zamówienie bezczelnie mi odpiął. Niby z powodu braku aktywności. A cały czas jechałem w stronę jakby tego sklepu. No nie wiem, co jest Uber. Ogarnijcie się, kurwa, bo to tak nie będzie wyglądało.